Dedykuję te słowa każdemu, kto przeszedł przez trudny rok. Zbyt często spoglądamy w przyszłość, czekając na wielkie wydarzenia, nie zdając sobie sprawy, że to właśnie w tej chwili toczy się nasze życie. Często nie dostrzegamy wartości pięknych chwil, dopóki te nie stają się tylko odległymi wspomnieniami. Więc teraz zatrzymaj się na moment i zastanów nad tym, co masz. Każdy dzień, każda chwila jest cenna i zasługuje na to, by być doceniona. Nie trać czasu na ubolewanie nad tym, czego brakuje. Skup się raczej na tym, co możesz z tych chwil zrobić. Docenianie tego, co masz, to pierwszy krok do szczęśliwszego życia. Nadszedł czas, aby zostawić za sobą te wszystkie rany i bóle, które cię spotkały. Niech przebaczenie stanie się twoim osobistym aktem wyzwolenia. Przebaczając tym, którzy cię zranili, uwolnisz się od ciężaru przeszłości, który nie pozwala ci iść do przodu. To nie oznacza zapomnienia, ale daje ci szansę na nowy początek. Teraz pora porzucić te wszystkie ciężary emocjonalne, które cię przytłaczają. Poczucie winy, wiecznie pielęgnowany żal, obawy o przyszłość, to wszystko jak kamienie w plecaku, który ciągniesz za sobą. Czas je wyrzucić i poczuć ulgę. Zacznij żyć tu i teraz, a nie w cieniu tego, co było, lub w obawie przed tym, co może nadejść. To jest klucz do spokoju ducha. Nie trać wiary w siebie, nawet jeśli świat dookoła wydaje się być przeciwko tobie. Ale jednocześnie bądź czujny. Nie każdy uśmiech oznacza przyjaźń. Nie każde słowo jest prawdą. Ucz się rozpoznawać fałsz, ale nie zamykaj się na możliwość, że gdzieś tam jest jeszcze dobro i prawdziwa życzliwość. I na koniec pamiętaj o swoich marzeniach. Nie odkładaj ich na później, bo idealny moment może nigdy nie nadejść. Zacznij działać teraz. Podejmij ryzyko. Spróbuj nowych rzeczy. Nawet jeśli się boisz, to właśnie wtedy masz szansę na prawdziwy rozwój. Nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa. Nigdy nie jest zbyt trudno, aby spróbować. Wiem, że było bardzo ciężko, ale przetrwałeś. Spójrz teraz w przyszłość z odwagą i determinacją. Nie pozwól, by strach przed nieznanym paraliżował twoje działania. Wierzę, że masz w sobie wszystko, żeby ruszyć do przodu. Pamiętaj, że po każdej burzy wychodzi słońce, a ty jesteś gotowy na to, co przyniesie jutro. Tak jak i w mijającym roku, będę tutaj z tobą w przyszłym. Razem damy radę.